Rozpoczynamy kulisy manipulacji Flash. Pan Maciej Pawlicki, producent filmowy i publicysta również, i pan Iwo Bender, publicysta, są Państwa i moimi gośćmi. Witam panów bardzo serdecznie. Straszna młodzież wybrała Andrzeja Dudę. Panowie kiwają głowami. Kiedyś młodzież była wspaniała, ale wtedy inaczej głosowała. Teraz jest absolutnie beznadziejna. A jak beznadziejna? No to za chwilę Państwo się dowiedzą. Bardzo proszę o pierwszy materiał. To jest tekst pana Waldemara Kumura. Młodzi, naiwni, bez obciachu. Gazeta Wyborcza, drugiego czerwca dwa tysiące piętnastego rok. Pan Waldemar Kumór pisze. Naprawdę w to uwierzyłeś? Zdaje się zwracać do młodego człowieka. Nie pomyślałeś ani przez chwilę, że emeryt też ma ciężko, że wybory to nie wydarzenie na Facebooku pod tytułem Odwieź Bronka do Budy Ruskiej, do którego dla hecy się przyłączyłeś, bo taki jesteś wrażliwy na liczbę lajków pod tym wydarzeniem. Nie wiesz, że większość tych lajków wyprodukowali i to za, dwa, za pięć złotych od sztuki specjaliści od zwiększania klikalności w necie i fachowcy od skutecznego przylepiania łatki, że ktoś jest obciachowy. Pyta młodych ludzi pan Waldemar Kumór w Gazecie Wyborczej drugiego czerwca, przypomnijmy. Ja sobie przypominam, że kiedyś było takie hasło, że ci młodzi mieli zabrać babci dowód. Rozumiem, że wtedy babci żyło się <laughs> za dobrze, więc, więc mogli y, głosować inaczej niż babcia. A teraz y, zupełnie odwrotnie. Powinni się zastanowić nad tym, jak żyje się w Polsce emerytom, y, a nie sami się czegoś domagać. To w ogóle bezwstydni jacyś ci młodzi ludzie.
No tak, no zresztą klasyk nazwał ich bardzo pięknie gówniarzami. No, że może nie można Polski oddać gówniarzom.
No, klasyk tak nazwał, bo się zdenerwował, bo się przeliczył.
Zdenerwował się. O.
Przypomnijmy, że pół roku temu mówił, że żeby Bronisław Komorowski przegrał, to niepełnosprawną yy, zakonnicę musiałby przyjechać na pasach i tak dalej.
Musiałoby dojść do dość nieprzyjemne, nieprzyjemnego wypadku, tak, tak. Ale no też inny klasyk, nieodżałowany Bronisław Geremek stwierdził kiedyś, że naród nie dojrzał do demokracji, jak wybrali nie tego, kogo chcieli. No to teraz, skoro młodzież wybrała nie tego, kogo trzeba było, no to teraz trzeba młodzieży przywalić, a, a że używa się argumentu, że to op, przylepiono łatkę obciachu. A co robiły media obiektywne w czasie prezydentury Lecha Kaczyńskiego? Czym się zajmowały? Wymyślaniem, wymyślaniem rzeczy, wpadek rzekomych, słynny Borubar. Nie było żadnego Borubara, tak? Natomiast przez miesiąc, dwa miesiące było ha, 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 jaki on głupi, ha, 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 głupoty wygatuje. No. I wtedy przylepiono łatkę obciachu. Teraz się sytuacja odwróciła.
Ja pamiętam, jak jedna ze stacji, która dziś jest jeszcze stacją prorządową, yy, lubowała się w pokazywaniu świętej pamięci prezydenta Lecha Kaczyńskiego od góry, tak żeby pokazać, że ma łysinę. To było po prostu ulubione zajęcie operatorów. Oni latali gdzieś tam, patrzyli, czy można gdzieś wyżej stanąć, żeby pokazać taki specyficzny sposób kręcenia.
No bo wiadomo, że ludzie rozumni łysiny nie mają. To znaczy nikt z klasy rządzącej żadnej łysiny nie ma. I to jest kompromitująca sytuacja. Natomiast mi się zdaje, że kluczowe w tej wypowiedzi jest to, że internet powinien być jednak koncesjonowany. Ponieważ młodzież po prostu w sposób skandaliczny wymknęła się spod tej koncesjonowanej,
Jednym słowem, wzorzec chiński pewien.
znaczy nie, niekoniecznie chiński, można powiedzieć bardzo dobry wzorzec polski, gdzie mhm. telewizje, które otrzymały koncesje, które otrzymały ogromne kredyty w zaprzyjaźnionych bankach, i te telewizje potrafią wytłumaczyć młodzieży, jak głosować. I w momencie, kiedy miały pełną władzę, powiedziałbym, nad ich umysłami młodzieży, to młodzież głosowała tak, jak trzeba. W momencie, kiedy rozrósł się ten niekontrolowany, obrzydliwy, kupowany za pięć złotych like internet, to wtedy dzieją się jakieś straszne rzeczy. To, to wreszcie należy uporządkować. Ja proponuję, żeby rzeczywiście ludzie rozumni to przemyśleli i te koncesje przywrócili.
Przepraszam, bo pan Waldemar Kumór w, tej, w tym zwracaniu się do młodych ludzi, do młodego pokolenia jest znacznie bardziej wylewny. I pisze dalej o owczym pędzie. Proszę posłuchać, proszę bardzo o planszę. Mam wrażenie, że wyniki wyborów i aktualne sondaże świadczą, że stajesz się ofiarą cynicznych polityków i bierzesz udział w owczym pędzie, bo liczyli i nie przeliczyli się, że jesteś wkurzony i masz pamięć rybki pamiętającej jedynie ostatnie okrążenie akwarium. To ten sam tekst, czyli młodzi, naiwni, bez obciachu.
To świetnie, tak. Młodym trzeba tak mówić, że są kretynami i że to bardzo dobrze na nich działa. To, jakby powiedziałem, ten ton jest idealny dla Unii Wolności, Unii Demokratycznej, Gazety Wyborczej. Niech tak jadą, niech tak jadą.
Natomiast nie, nie, nie podsuwajmy Krajowej Radzie Radiofonii i Telewizji pomysłów, bo już były prace za czasów S L D nad tym, żeby jurysdykcją Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji objąć również internet. Także
Ja pamiętam, jak specjaliści, znaczy nie, polskie P K W pojechało do Moskwy szkolić się u tamtejszego P K W. To rozumiem, że teraz Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji pojedzie do Chin.
Do Chin.
no mogłaby, tak.
Da się zrobić. To jest najwyższy trzeba Polskę ratować, naprawdę.
Znaczy le, lepszy jest wzorzec, wzorzec jednak w Korei Północnej, bo tam internet jest dostępny tylko i wyłącznie dla zaufanych, dla, dla zaufanych towarzyszy z najwyższych szczebli partyjnych.
Ale w ogóle jest dostępny?
Tak, tak, tak.
Bo zdaje się, że na Białorusi też są strony nieprawomyślne blokowane.
Ale mają też swój własny, ale, ma, i, ale w Korei mają własny państwowy taki jakby intranet, gdzie są odpowiednie strony i wszystko, i każdy, kto ma dostęp do tego intranetu, tak, i jest to odpowiedzialne.
I o to chodzi. I o to chodzi. Tak, tak, tak trzeba to rzeczywiście zmienić, bo najwyższy czas. Idzie rzeczywiście wielki, wielka fala nienawiści i to trzeba zatrzymać.
<laughs> No właśnie.
Od strony młodych, a właściwie pojęcie młody wykształcony z wielkich miast, to, to trzeba, właściwie można powiedzieć wykształcony z wielkich miast, czy Jakoś tam zmodyfikować tę tę formułę i mm, musimy to wymyślić, my, ludzie mediów.
Zresztą o tych lajkach kupowanych tutaj różne sumy padają. Ja pamiętam, że zdaje się, że tydzień temu, dwa tygodnie temu pan Tomasz Lis również wypowiadał się, a w zasadzie jego gość, ten, który ma reprezentować też jakichś zbuntowanych, bo pan Ryszard Petru, ten, który przyszedł, w zasadzie nigdy nie był związany z polityką, pojawił się teraz i chce poprowadzić rzeszę zbuntowanych do, do, do swojego objęcia władzy.
Nie no, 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 nie no, świeża twarz. No. Człowiek, który nigdy, nigdy nie wyrażał swojego poparcia dla, dla rządów Platformy Obywatelskiej. Nigdy. Nie, nie, nie przypominam sobie, że Ryszard Petru kiedykolwiek, kiedykolwiek popierał Tuska.
Nawet jak kandydował z list Platformy Obywatelskiej, nawet, przepraszam, Unii Wolności, nie, Platformy Obywatelskiej, nawet jak był,
To też był przeciw.
No na pewno był doradcą premiera do, do Donalda Tuska.
nawet jak był, nie kandydował z list Platformy Obywatelskiej, tak, ale z pozycji przeciwnych, z pozycji buntowniczych, tak.
Ale z pozycji przeciwnych.
I, i, i tak to samo doradzał Donaldowi, Donald, Donaldowi Tuskowi cały czas doradzał, opamiętaj się, nie rób tego z bankami, nie oddawaj władzy bankierom.
Także mam nadzieję, że młodzież zrozumie. Ci kretyni. Nie idź tą drogą.
Mówił mu to cały czas do ucha. I teraz musi już to mówić głośno.
No tak, teraz będzie w zasadzie doradzał to samo, tylko będzie chciał pozyskać tych młodych zbuntowanych. Być może na doradcę weźmie pana Waldemara Kumura, prawda? Bo widać, że człowiek tak czuje i potrafi do
Czuję, czuję młodych.
Tak, i takim językiem ich, tak, tak.
nich dotrzeć, prawda? Nawiązać, skrócić dystans, prawda? Skraca dystans.
Prawda?
Rybki, rybki e, pamiętające jedno okrążenie. Z wielkich miast.
Maciej Pawlicki, Iwo Bender i Kulisy Manipulacji Flash. Zapraszam oczywiście na następne i do zobaczenia.
Ta dzisiejsza młodzież.